Jest takie uczucie, trudno je nazwać. I chodzący ścieżkami nie wie, czy to dwa uczucia, czy dwie części jednego. Na przykład, że on nie pasuje do miejsc. Mówię też o niektórych środowiskach społecznych. Że chce tam nie być, zmienić, uciekać. Że to tak bardzo nie jego, mocno obce. Ten wpływ, który tam czuje, jest ujemny. Wiesz, taki robiący rozkrok, odklejanie siatkówki. On łaknie przebywania z ludźmi mającymi wartości, gdzie nawet jakość wypowiadanych słów ubogaca go, nasącza czystością. Łaknie miejsc, w których czuje się jak u siebie, że pasuje, współistnieje. Tak ma na przykład z przyrodą. Jak tam jest, to podpina swój krwiobieg i jego substancja oczyszcza się tam, robiąc tu, i wraca nażyźniona do niego. Na przykład nie pasuje do tej pracy, tego zajęcia, wykonywania. On do tego nie pasuje. Czuje całym sobą, że to nie jego, że marnuje czas. Gdzieś jest. Spala się w cudzym ogniu, nie płonąc. Jest zajęcie, które tak kompatybilne jest z nim. Tak mocno czuje, że to jego powołanie. Takie soczyste to jego życie wtedy. I tak bardzo ma chęć do robienia tego. Czuje sens, właściwość, jakość tego.
Na przykład jest kobieta. Chodzący ścieżkami zakochiwał się w niej wbrew uczuciu. To nie ona, ona jest z innej bajki, nie będzie współistnienia. Gdzieś jednak w tym łaknieniu bliskości chwytał się okruchów pozornej pełności, pewności, ale nie było trwałego wiązania. Chciał cementować, nie było wiązania. Ten piasek sypie się z zaciśniętych dłoni. Pustynią chodzący jest taki. Jest kobieta, gdzieś tam jest, w krwiobiegu której on pływa. Ona zaś tętni w przedsionkach, komorach intuicji jego. Na przykład, gdy chodzący ścieżkami wydobywa z siebie zachowania lub cechy, które krzywdzą, które szkodzą, to on nie czuje się z tym dobrze. Nie lubi wtedy siebie. To nie jego miejsce w nim i sposób bycia. Natomiast jak jest pokorny, życzliwy, taką ma swoją serdeczność z siłą i godnością, z prawdziwością, to wtedy czuje, że to jego miejsce, że jest na swoim miejscu, że jest sobą. Generalnie lepiej mu w czystym.
Jak to jest, że Stwórca go kocha, a on kocha Stwórcę? Jak to tam w nich jest?